Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jadę na ryby. Wędkarstwo łączy. Moi drodzy, zobaczcie, jakie wyjątkowe miejsce dzisiaj. Dzisiaj jestem nad rzeką Wieprza w miejscowości Darłowo, nad samym morzem. Słuchajcie, to jest rzeka. To bardziej wygląda jeszcze jak kanał, ale to już jest rzeka podobnież. Gdybyśmy w lewo popłynęli tą rzeką, to dopłyniemy do portu i do morza. Więc ta woda, podejrzewam, jest wymieszana. Zawsze mnie to ciekawiło, jak możliwe jest, żeby w słodkiej, słonej wodzie żyły ryby słodkowodne i odwrotnie. Jestem dzisiaj nad tą wodą. Przyjechaliśmy z rodzinką na wakacje do miejscowości Dąbki. Jesteśmy tam na domku. Wczoraj wykupiłem zezwolenie na morze za 7 zł, tydzień czasu. Rewelacja po prostu. Zabrałem ze sobą z domu, słuchajcie, jedną wędkę feder do 120 gram, kilka ciężarków. Tu jest akurat chyba 30-gramowy. I mam zrobiony najprostszy zestaw, jaki tylko może być, słuchajcie. Jest agrafka, ciężarek 40, przypon 50 cm na skrętce, haczyk ósemka. Mam jednego mamy czerwone robaki. Planuję zakładać jednego czerwonego robaczka na haczyk, bez nęcenia, bez koszyka, na samej oliwce. Zobaczymy stricte z gruntu, czy cokolwiek mi weźmie.
Nie wiem. Miałem zamiar połowić w morzu, ale w morzu jesteśmy tutaj od soboty, od niedzieli, gdzie jeszcze nie miałem zezwolenia. Jest fala prawie metr i ponad metr wysoka, więc pytałem okolicznych wędkarzy w sklepie wędkarskim, nie ma szans, żeby na takiej wodzie z brzegu, z plaży łowić. Podobnież maksymalnie fala, jaka może być, to jest do pół metra. Więc tyle. No słuchajcie, co? Mam rozłożony zestaw, bo robiłem go od początku. Kołowrotek wszystko w torbie, zupełnie był rozkompletowany. Przygotowałem się, ponieważ chciałem też poczekać trochę z nagraniem tego wstępu, bo jest jeszcze ciemno. Słuchajcie, jest ciemno jeszcze. 3:40 byłem rozłożony i zacząłem już nagrywać. Zaczynam łowić. Zakładam robaka, zaczynam łowić. Być może coś złowię. Mam jeszcze fajny plan, żeby połowić w morzu, z plaży. Mam nadzieję, że uda mi się spełnić to marzenie. Jeszcze mam kilka dni, a od środy ma być już mniejszy wiatr. I być może się uda. Słuchajcie, zakładam robaki, rzucam i sprawdzamy, czy są tutaj ryby, czy coś mi tu z gruntu weźmie. Działamy. Nie ma co, jestem ciekaw rybek. Słuchajcie, nie mam ani krzesełka, nic. Jestem po prostu jak ten tubylec. Ja wiem, pewnie jest ciężarek za duży, mogłaby być tutaj 20, albo nawet nie. Ale co? Słuchajcie, kto nie próbuje, ten szampana nie pije. Nie mam zanęty, nie mam nic, dlatego że nastawiłem się na wędkowanie z plaży. Chciałem od samego początku dendrobena trójeczka, duże robaczki, ale takie chciałem. Fiku miku i robaczek jest w koszyku. Zakładamy, słuchajcie, robcuna, haczyk ósemka, duży, ale powiem wam tak, złowienie tutaj czegokolwiek będzie dla mnie przeogromną frajdą, a w morzu to już w ogóle nie. Słuchajcie.
Słuchajcie, przerzuciłem zestaw troszkę bliżej. Był troszeczkę poskręcany, nie wiem dlaczego. Nie powinien, a jednak. Przerzuciłem zestaw troszkę bliżej, chcę zobaczyć bliżej, co to będzie. Dalej, no, może z 5 minut ten robaczek był na środku gdzieś rzeki. Aczkolwiek był w stanie nienaruszonym. Więc widzę oczka, jak ryba się spławia i chodzi przy brzegu. Aczkolwiek jest ona przy lustrze wody. No ale może z dna coś weźmie, zobaczymy. Słuchajcie, moi drodzy, jestem po wędkowaniu już. No niestety dzisiaj bez rybki. Dwa dosłownie bardzo delikatne drgnięcia, puknięcia w robaczka i nic więcej. Także niepołowione, dzisiaj na zero. I tak bywa. Zupełnie nowe miejsce, zupełnie inna woda, zupełnie nowe doświadczenie. Pewnie mnóstwo błędów popełnionych. Także dzięki. Trzymajcie się. Do następnego. Heja!
Siema, siema. Słuchajcie, 3:42. Jak widzieliście, byłem właśnie nad morzem, w Dąbkach, na plaży, ale niestety fala jest jeszcze bardzo duża. Pytałem wcześniej okolicznych wędkarzy, kiedy i jak łowić. Podpowiedzieli mi, mam już zestaw kupiony i tak dalej. Teoretycznie wiem, jak to zrobić, aczkolwiek nie przy takiej fali. Mówią, że 30, 40 do 50 cm jak jest fala, to jeszcze można połowić. Później to po prostu nie ma sensu, bo glony ściągają, wpakują się w zestawy i jest kupa rozplątywania i nic się nie da połowić. Więc byłem na plaży, spróbowałem, niestety nic. Jadę dalej, słuchajcie. Jadę, nie odpuszczę. W Dąbkach portu nie ma, z tego co wiem. Jadę do Darłowa. Do Darłowa, do portu spróbuję gdzieś może z główki połowić. Zobaczymy. Może ktoś będzie łowił, może coś, kogoś spotkam. Także trzymajcie kciuki, jadę dalej. Hejo. Słuchajcie, znalazłem miejscóweczkę na łowienie, ale zobaczcie, co ja mam za plecami. To są moje plecy. I tutaj jak zacznie przelewać, to mnie zacznie zmywać z główki, a jestem na główce w porcie. Jestem na główce, spotkałem po drodze przesympatycznego pana. O, tam jest. Rozbija się. Powiedział mi, że z moim zestawem najlepiej jak usiądę sobie gdzieś tu, bo tu jeszcze nie przelewa, a tam już przelewa i mam rzucać w miejsce w port. Tam, w główkę, między główkami. I tam mam rzucać zestawy, tam mogę trafić flądrę, mogę trafić inną rybkę. Więc rozwijam sprzęt i zaczynamy zaraz łowienie. Słuchajcie, zestaw zmontowany, zaraz pokażę Wam, jak go zrobiłem. Mam dwa haki na zestawie i na te dwa haki zakładam dwie czerwone dendrobeny, trójeczki. Podobno wstydu nie ma, aczkolwiek są to haki bardziej na większą rybę, bardziej właśnie na flądrę, dorsza, jakieś inne takie morskie stworzenia. Zobaczcie. Koralik, który ma rzekomo wypierać haczyk do góry. Jak oliwka spadnie na dół, to zestaw będzie pokazywany do góry. Pokażę Wam, jak to wygląda.
Słuchajcie. Węzeł bez węzła, taka duża agrafka. Dalej mamy tą żyłkę główną. Odchodzi nam właśnie jeden koralik z haczykiem i z robakiem. Dalej następny, na końcu oliwka i tyle. Rzucamy, próbujemy. Pierwszy rzut do wody, słuchajcie, po rybę w porcie. Pierwszy rzut po rybę w porcie. Ha! <laughs> Słuchajcie, nie wiem, co z tego będzie, czy będzie z tego ryba, czy nie będzie. Pewnie nie. Ale patrzcie, jak jest pięknie. Słuchajcie, jest kawka, jest wędka, jeszcze jakby rybka była. Uuu. A fląderka. Uuu. Marzę, żeby złowić jedną fląderkę i ja nic więcej już nie chcę od Posejdona. Nic. A podobno zestaw mam na flądrę. Tylko żeby jaka flądra tu jeszcze przypłynęła i chciała się skusić na robaczki. Podobno najlepiej to na śledzia. Filecik ze śledzia. Ale co? Jak się nie ma filecika, a ma się robaki, to się łowi na robaki.
Wiele lat, jak jeździliśmy nad morze, no, to było widać, jak widzieliśmy, jak łowią różni wędkarze w portach. Ale że ja kiedyś będę tak siedział? W życiu bym się nie spodziewał, słuchajcie. Widzę, że chodzi ta szczytówka, ale to wszystko jest jakby pod wpływem prądów, które wchodzą do portu. Ale brań nie widać. Przed chwilą jak ściągnąłem, to wszystko było w glonach. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, jak ściągałem, to te glony ściągałem ciężarkiem, czy po prostu jak ten zestaw leży na dnie i tam jest ciężarek 40 założony, to czy na tym się wtedy glony nie osiadają. O, ale przelewa. Żeby tylko mnie tutaj nie złapało. Będę uciekał zaraz. Wschodzi słoneczko, zobaczcie. Ale petarda. Zobaczcie, jak cudownie. Hejo, hejo, jak? Koniec przygody wędkarskiej w porcie. Wracamy do domku. Na czerwonego robaka ryby nie chcą brać. Widzę, że tam pan siedzi, też nic nie łowi. Przyszło dwóch chłopaków na główkę, też nic nie łowią. Czas do domu, do dzieci, do żony. Trzymajcie się, dzięki, że byliście. Zostawcie suba. Hej!
Słuchajcie, pierwszy rzut do morza. Próbujemy.
Ale podpatrywał najpierw tych wędkarzy i odkrył, że na przykład jak przychodzi ławica makreli, jak taki
Tak. <laughs> Także moi drodzy, spełniamy marzenia. Pewnie ryby nie będzie z tego, ale wędka zarzucona. Nie wiem, czy przerzuciłem drugą rawkę. Może tak, może nie. Dwa czerwone robaczki założone. Mam wrażenie, że to jest zdecydowanie za blisko, słuchajcie. Ale nie będę właził do tej wody. Aczkolwiek wydaje się być za blisko.
Dzisiaj jadę na ryby.
Dzisiaj jadę na ryby. Wędkarstwo Łączy.
Wędkarstwo łączy.
Pozdrawiam kolegów i wszystkich, których znam. Dałem okienko. O tata też dają. A,
No więc, moi drodzy, koniec wędkowania. Kończy się przygoda wędkowania nad Bałtykiem. Jak widzieliście w filmiku, próbowałem i na rzece, i w wejściu do portu na główce, z plaży. Niestety bez rybki. Pytałem wędkarzy okolicznych, podpowiadali, że robię dobrze, że z tą rybą to jest po prostu bardzo różnie. Jeżeli macie jakieś doświadczenie, piszcie w komentarzach, co powinno być inaczej, co powinienem zrobić inaczej, co robiłem źle, co dobrze. Dzięki, że byliście z nami. Trzymajcie kciuki, dajcie łapkę. Zapraszam na następny film. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Hej!
wracamy do domku.
Tak, cześć.